Cześć, witaj w przestrzeni Free Polish Spirit. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o zmęczeniu, które nie mija po odpoczynku, czyli o wypaleniu. Czasami odpoczynek faktycznie nie pomaga i po weekendzie, po urlopie czy wolnym dniu budzisz się i myślisz: okej, ale wciąż nic mi się nie chce. Wtedy to nie jest tylko zwykłe zmęczenie, to jest głębsza forma wyczerpania, która dotyka ciała, umysłu i serca jednocześnie. Nawet kiedy wszystkie ludzkie głosy mówią: odpocznij bardziej, może coś z tobą jest nie tak, może to lenistwo, może po prostu musisz się bardziej zmotywować, to często nie o lenistwo tu chodzi. Wypalenie jest sygnałem. Sygnalizuje, że coś w naszym życiu, w rytmie, w relacjach, w priorytetach, w dawaniu siebie światu zostało przeciążone. Ciało wysyła komunikat: zatrzymaj się, posłuchaj, poczuj. To nie jest porażka, to jest wyzwanie, aby wrócić do siebie. Nie szybciej, nie bardziej, ale głębiej. Jeśli zwykłe zmęczenie to zmiana baterii, to wypalenie to dzwonek alarmowy. Nie mija po śnie, nie znika po weekendzie i nie ustępuje po kawie. To często objaw chronicznego stresu, pozostawania w trybie działania, gdy ciało i układ nerwowy są w stanie ciągłego gotowania. Mówi się, że wypalenie to również emocjonalne wyczerpanie, spadek energii, sensu, radości, odłączenie od tego, co kiedyś sprawiało przyjemność. To nie jest tylko za dużo roboty. To jest przewlekłe napięcie, które wpływa na sen, jedzenie, relacje i sposób, w jaki czujemy siebie. Holistyczne podejście do wypalenia bierze pod uwagę wiele sfer życia jednocześnie. Ciało, umysł, emocje, nasze serce. Jak możemy sobie z tym radzić? Na pewno sen głęboki, regenerujący, siedem do dziewięciu godzin minimum dziennie, najlepiej w stałym rytmie, nawadnianie, odżywianie, granice, nauka mówienia nie i chronienia swojej energii, przewietrzenie głowy, redukcja ekranów przed snem, zastąpienie ich ciszą, muzyką, to co poprawia wypoczynek, bliskość natury, dzielenie się emocjami z bliskimi, z kimś, kto cię wspiera, łagodzi stres, śmiech, zabawa, odnajdywanie małych radości, które pobudzają ducha. Odzyskiwanie energii to nie jest sprint, to jest codzienna mała praktyka, która przypomina ciału i sercu, że nie trzeba ciągle walczyć, że można doświadczać życia w sobie i przez siebie. Praktyczne sposoby na odzyskiwanie energii. Sprawdź rytm dnia. Zamiast robić więcej, zobacz, kiedy masz najwięcej energii i planuj to, co ważne, właśnie na wtedy. Priorytetyzuj regenerację. Nie jako nagrodę, ale jako fundament. Pamiętaj o ruchu. I tu nie chodzi o wycisk na maksa. To mogą być tylko spacery w naturze, delikatna joga, rozciąganie po przebudzeniu, Takie ruchy nie tylko poruszają mięśnie, ale też regulują układ nerwowy i sprzyjają regeneracji. Chwile uważności. Nie musisz od razu medytować godzinami. Nawet dwie minuty głębokiego oddechu czy krótkie zatrzymanie się pomaga systematycznie obniżyć napięcie. Świadome jedzenie. Wprowadź do swojego dnia produkty, które naturalnie wspierają energię i trawienie. Owoce, orzechy, pełne ziarna, warzywo. To wszystko jest paliwem, które nie zrzuca cię potem w dół. Kreatywność. Wypalenie często oznacza odłączenie od tego, co kiedyś dawało nam radość. Sięgnij po coś, co nie ma celu, poza czystym doświadczaniem. Chciałabym podzielić się kilkoma potężnymi rytuałami, które też możesz wpleść w swój dzień. Na przykład poranek, pięć minut uważności. Zanim wstaniesz z łóżka, weź trzy powolne oddechy, połącz je z myślą: jestem obecna w tej chwili. Po posiłku dwie minuty ciszy. Poczuj smak, oddech, swoje ciało. To wspiera trawienie i łagodzi napięcie. Możesz też to robić przed posiłkiem. Przerwa w ciągu dnia. Ustal przypomnienie co dwie trzy godziny. Wstań, rusz się, rozciągnij, napij się wody, zamknij oczy, choć na chwilę. Wieczór. Przed snem odłóż telefon, wypisz trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczna, nawet te drobne. Weź jeden spokojny oddech i powiedz sobie: zrobiłam dziś to, co mogłam. Możesz dołączyć też do mojego rytuału, który ostatnio wypróbowuję. Jest nim taniec. Ruch biodrami, poczucie własnego ciała. Jedna piosenka może dać Ci dawkę kobiecej energii. Czasami może dziecięcej energii, ale zależy od Ciebie, jaki vibe jest Ci danego dnia potrzebny. Odzyskiwanie energii to nie powrót do tego, kim byłaś, to odkrywanie nowej jakości siebie. Spokojniejszej, bardziej uważnej, bardziej świadomej swoich granic i zasobów. I nie chodzi o to, by robić więcej, ale by być w zgodzie z własnym tempem. Tam, gdzie ciało i serce mówią spowolnij, odpowiedz im obecnością, a nie wysiłkiem. Twoja energia wraca w rytmie codziennych zatrzymań, uważnych oddechów, prostych rytuałów i czułości dla samej siebie. Dziękuję Ci, że jesteś i dajesz sobie czas, żeby po prostu zobaczyć siebie naprawdę. Dużo miłości dla Ciebie.